Cześć kochani, dzień dobry w sobotę. Słuchajcie, yy, dzisiaj pokażę Wam dwie akry, które przyjechały do nas znowu do podzielenia. Są przepiękne. I jeszcze coś Wam później powiem, a warto poczekać. Spójrzcie, taka mideporka. Powiedzieć o niej, że jest różowa, czy tam pink, to nic nie powiedzieć. Wystarczy ją chyba pokazać, jest obłęd po prostu. I druga bardzo ciekawa akra, bardzo ciekawa, bardzo rzadka w handlu. W ogóle jakoś tak ostatnio ściągamy takie troszeczkę rzadsze. To jest, moi drodzy, Acropora carduus. Nie wiem, czy pamiętacie, ładnych parę lat temu był taki wielki szał na Acroporę Red Dragon. To była właśnie taka czerwonawa odmiana Carduusa. To jest świetna, bo ma niebieskie końcóweczki i seledynowy pień. Przepiękny, przepiękna akra, taka deep water. W zasadzie można powiedzieć typowy, ale fajnie rosnący. No jest śliczna. Teraz Wam powiem, co Wam wkleję jeszcze. W, pod, tak jak, nie wiem, na YouTubie to pewnie będzie w komentarzu, chyba że się zmieszczę z linkiem w opisie. Jeżeli nie, to będzie w komentarzu. A na naszej stronie na Facebooku po prostu Wam to wkleję. To jest <laughs> troszeczkę, troszeczkę przerażające, przyznam szczerze. Chodzi o to, co potrafi już sztuczna inteligencja. To jest obłęd. Krzysiek, taki nasz przyjaciel, on robi nam takie rzeczy różne właśnie cyfrowe, między innymi stocklisty przerabia i tak dalej. Poprosił A I o podsumowanie całej naszej serii yy, rafowych opowieści, czego już są dwie godziny, dwadzieścia dwie godziny. I to się zamknęło, sztuczna inteligencja to zamknęła w dwudziestu dwóch minutach nagrania głosowego. Ja Wam to wkleję, link do tego, żebyście sobie tego posłuchali może, nie wiem, w domu, czy jak jedziecie samochodem, bo warto. To jest nieprawdopodobne po prostu. Raz jako ciekawostka, a dwa, że tam naprawdę to jest genialne jakościowo podsumowanie tych dwudziestu dwóch godzin już tych nagrań. Jest to podsumowane w taki sposób, że ja bym tego nie zrobił lepiej. Nikt by chyba tego nie zrobił lepiej, bo to jest naprawdę są wyjęte, no to jest wyciśnięta esencja, tak jak sok z cytryny. I warto tego posłuchać i warto sobie to powtarzać w zasadzie, nawet można powiedzieć, żeby sobie to powtarzać od czasu do czasu, żeby się naprowadzić <clears throat> na właściwe tory, znaczy właściwe, trochę może górnolotnie powiedziane i nieskromnie, ale żeby się zastanowić, czy nie warto pójść właśnie takim, taką drogą. Także kochani, bardzo warto, kliknijcie sobie w ten link. Będziemy dla Was jeszcze mieli stocklistę, ale to nie wiem, albo dzisiaj wieczorem, albo jutro jakoś to wkleję, ale teraz cieszcie się weekendem i posłuchajcie sobie tego. Wszystkiego dobrego, hej!